Dawno nie było w sumie przeglądu KRL, Discorda i tego wszystkiego, z racji, że mamy grudzień, nostalgiczny miesiąc, jak to widziałem, za granicą się nazywa, czy to czas na powrót? A no i byczki, jeżeli chcecie więcej przeglądów, no to łapeczka w górę, no i trzeba zdecydować, co w tym odcinku będzie stało wyżej z humorem, Discord czy grupa na Facebooku. Pierwszy mem. Dowódcy, wygranie wojny. Wąsacz wpychający się tam, gdzie nie trzeba, dowódcy, wygranie wojny. Znowu powtarzacie tę bzdurę o wąsaczu. Smutno, widzowie. Nie działa. Messenger, komunizm. <laughs> To powiem tak, no trudno się je zaśmiać, ale... Dziewczyny z machiną czasu. Powiedziałabym sobie z przeszłości, żebym nie chodziła z moim kałach z machiną czasu. Stój, nie nagrywaj Modern Day'a. Czy ja wiem, czy nagrywanie Modern Day'a było takie złe? Kiedy rozwijasz technologię, ale zapominasz o rozwoju piechoty. To jest chyba mem, coś mi się wydaje z Civki szóstki, coś takiego, nie? 50 zniszczonych T-34 próbuje szturmować pozycję wroga. Jeden tygrys i dwie pantery strzelające z kilometra. I może ten kot mnie niszczy psychicznie zawsze, nie wiem dlaczego. <laughs> Jeszcze kątem oka zauważyłem tego Brainleta i już po prostu, no wiesz. Kiedy Austriak rządzący Niemcami zaanektował Austrię i połowę Czech oraz zaatakował Polskę, więc jako Australijczyk musisz walczyć w Afryce z Włochami w imię króla Wielkiej Brytanii. Uwaga, mam dobrą przeróbkę do tego mema. Kiedy jako dowódca ustawiasz plan i się go mocno trzymasz, twoi dowódcy sugerują ci coś innego, więc ty nie wiesz, co zrobić i spierdalasz do Rumunii. <laughs> Powiem tak, ten mem jest już trochę już go razy widziałem, ale najbardziej mnie mina tego kota niszczy po prostu. <laughs> On jest wspaniały. Amerykanie, gdy drzewa zaczynają po wietnamsku. Okej, to wszyscy znamy, ale ten kot, nie? Topkek 420, wiesz, o co chodzi, byczku? Kiedy Kałach skończy nagrywać Modern Day? Co jest kurde? Noc jest kurde. Oj. Powiem tak, świat według kiepskich to... Kiedyś to chłopie, kiedyś to było. Kałach. Ja jestem lewakiem, też Kałach. Haha, żartowałem. Nie jestem, widzowie, skończmy te żarty. Z okazji między... A, widziałem tego mema, tutaj nawet jest duży post obszerny, znaczy mema, no. Widziałem tutaj duży post obszerny, ja nawet się wypowiedziałem gdzieś tutaj w komentarzach. Tutaj na przykład. Krzysztof, nagrywam wszystko, co uszczęśliwi lewą stronę, ekse. O, tutaj potężny król. No i bokser z 20-letnim doświadczeniem, który zaczyna w boksie obalać. Boże. Cringe, Najman cringe. Stalin. Zapewne polscy oficerowie uciekli do Mandżurii. Rząd Mandżurii. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. No tak, Najmanowi się o paręset lat pomyliło i Jasnej Góry pojechał bronić. Pokczam. Dawid wstawia mema z białą flagą Francji. Czajcie XD, D, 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 co, ale śmieszki. Tutaj widzę shot z Twitcha. O Jezus. No spoko. Mój wujek? Kałach, dokładnie. Kto ogląda ostatni odcinek, zrozumie. Widzowie, pogódźcie się z tym, że to ja jestem waszym wujkiem i to tak naprawdę to mnie pytaliście o rady i to ja wiem zawsze lepiej. Pozdro. Czy umarłem? Nie, nie umarłeś. To dlaczego widzę anioła? Och, głuptasku. I Kłętuś w tle. Pokczampik, widzowie. Ukrywałem się w dżungli przez 30 lat. Czym jest anime? Wydaje mi się, że jakby się dowiedział, czym jest anime, to chyba by nie wrócił z tej dżungli. Nie jem fast foodów, nie jem mięsa, nie jem o, ale zabawne, o, ulaniec. <laughs> Ale wiesz, jakbyś mniej jadł, nie? I fear no man, but the thing. Basic economics <laughs> scares me. No w sumie tak, powiem szczerze, no komuniści bardzo się boją ekonomii. Tora, Tora. Tora, Tora, ty ebany nad Pacyfikiem jesteś, ja ci zaraz dam Tora, Tora. Oj Boże, zbajają. +1 przeróbeczka. <laughs> <laughs> Seby, Karyny, Janusze, Grażyny, lol, Julki, w ratunku, no to typowe, typowe, typowe. Stinky cheese, stinky cheese. <laughs> Bracia Golec płoszą tygrysy, Warszawa koloryzowana, <laughs> o bez kitu. Warszawski powstaniec, który idealnie zamaskował swoje pozycje. No <laughs> dokładnie tak, każdy przecież wie, że na środku betonowej drogi rosną krzaki, prawda? Tutaj taki meme, starszy trochę. I powiem wam szczerze, że Trzaskowski całkiem, całkiem tutaj wyszedł. Dobra, tutaj widzę, że przeróbka tego psychopaty <laughs> dosłownie. <laughs> Widzowie Kałacha, kiedy zamiast Modern Day'a nagrywa Man of War'a. I co to jest? Czekaj.
Co ty? W co grasz?
W co grasz? <laughs> Typowe, typowe. A, typowe. Co grasz? Hojlepsy! Więcej hoja! O, stary, jakiegoś widza po 6 żubrach, 1-1 z kałachem. No i I love CCPW, pal gumę. Paweł, pal gumsonka. Nic ci oczywiście nie zrobię, bo masz chyba anime na awatarze. Ja mam słabość do ludzi z anime na awatarze, Paweł, wiesz? Naprawdę. Ach, ci Sowieci zawsze atakują naszego ulanego wodza. Kałach by się wycofał za rzekę. <laughs> No w sumie prawda. <laughs> +1, byczku. Sowieci nie atakują swoich, wiesz co? Ale jesteś zabawny, ale jesteś zabawny, wiesz? Ja wiem anime, ale tak mnie to oczarowało, że chciałem wrzucić, co uważacie i proszę mnie nie obrażać za to, że jest to anime, bo chodzi mi tylko o opinię. Jeżeli kogoś urażają takie zdjęcia, a nie uraża go to, co PiS i PO robili z tym krajem przez lata, to powinien się k***a udać do specjalisty. Chodziłem na kanał Wodza, a tu Quentin zaatakował mi telefon swoimi anime botami, które robią ekspansję na ZSRR. Genshin Impact. Przepraszam bardzo, ja nie jestem animowcem, ja mam słabość do ludzi z anime na awatarze, to przyznaję, ale ja anime nigdy nie oglądałem i nigdy nie obejrzę. Znaczy raz oglądałem 10 minut, ale Alt F4 poleciał i tyle. To nie dla mnie po prostu, ale nie neguję i wiem, że ktoś może lubić, dlatego Kałach, piąteczka dla ciebie, oglądasz anime, fajnie. Ale quality meme, wiesz co chodzi, 4K to ci ziomek wkleił, dobrze Kacper, dobrze, +1 akurat. Przybliżasz tego mema, bo jest tak quality. Kto chce nagrać fioletowe Karaiby na Modern Day? Oj, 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 proszę cię, ziomek. Prawie pod postem skagują. Boże, ja już do października zjechałem, co jest? No fajnie narysowane nawet, why not? Kałach, kiedy siada nagrywać Modern Day'a, okej, widzę, że no naprawdę tutaj popisowa akcja graficzna i montażowa. Czas na Discord KRL. Memy z Kałachem i Twitch najlepsze klipy, jeszcze fanarty, będzie ciekawie. O, tutaj gram Japonią w Hoi 4, napisał oczywiście Maria Kalewa Deza Ewe, czy jakkolwiek się to nazywa, zacząłem rysować i to kiedyś wrzucałem na KRL, zobaczcie widzusie. Dwunastolatka z modulatorem wychodząca z potężnego ulańca. Tu jest KRL Ball, okej. Z poprzedniego serwera KRL, spoko, no nie wiem. O, to jest Pogers totalny, to mnie naprawdę, jak zawsze jest Skyrim w tle, to <laughs> jakąś taką słabość łapę w sobie Skyrim. Tutaj jakieś countrybale, okej. Ej, ten jest fajny. Kolski, ty, widzusie, spingujcie Kolskiego i napiszcie Kolski lub więcej. Fajnie, podoba mi się. Może jakimś fanatykiem mappingu zostanę. O, Barterox, ty też jesteś kozakiem maperem. Byku. PogChampik totalny dla ciebie. Jeszcze Neo KRL, a Animowe jakieś, z ogonami. PogChamp. Robiłem to prawie całą matmę. No spoko, mógłbyś pokolorować kałach. Ty, to fajnie zrobione, tak serio. Pogers. Memy z kałachem. Kurde, widzowie proponowali, żeby to zmienić memy z ulańcem albo z grubasem, ale niestety widzowie, czasami łzy mi lecą po powiekach, jak mnie traktujecie. Spotkanie po latach. Pięknie wyglądasz, kochana. Dziękuję, kochanie. Wiem, ale ci bęben wyjebał. O Jezus, no naprawdę zabawne, że kałach wiezie na taczce swój bęben. Kolejny mem z wodzem. Okej. Sławomir Mentzen i waga kała. Okej. Tu niestety prawa autorskie, więc moi drodzy, nie mogę wam tego puścić, ale z moim gangiem zawsze lecę w tryb. Jak macie filmiki, to nie używajcie muzyki autorskiej. O Boże, tu jest moja Katiusza. Nie wierzę w to po prostu. Dobra, wystarczy. Quentin zapadł się pod wpływem własnej masy. Filmiki to nie oglądam, bo to nie wiadomo co z prawami autorskimi. Wybaczcie, widzowie. Ale se... O Jezus, fajnie. Dzięki za opinię. Naprawdę śmiejesz się z tego, że Kałach jest ulańcem i dwunastolatką z modulatorem głosu? Tak. Co to jest?
Kiedyś to Kałach taki fajny. Nagrywał Hoja i Skyrim.
Jezus, widzusie. Dajcie spokój. Żart Kałacha do Razemków. Jak tam twoja gospodarka centralnie planowana lewaków? Żart Kałacha do konfederachów. Romskazy z Moskwy od Putina. <laughs> Kałach na pierwszym meczu młodzieżówek. Lewactwo jak zawsze z kijem między pośladkami. Widzę konfa ogarnięci gracze. To wszystko wina Razemków. Chwała wielkiej Lechii od tych do Katowic przez Tokio i Los Angeles. Kałach na trzecim meczu młodzieżówek. Ej, chłopaki, nie spamujcie tym, wcale nie jestem gruby, tylko dobrze zbudowany, aż przez was muszę donaty wyłączyć. Widzowie, z tym drugim meczem młodzieżówek to było tak, że ja włączyłem donaty, bo w donatach wyzywano mniejszości i w ogóle takie bardzo brzydkie hasła. Zero było w ogóle ofensywki w moją stronę, tylko w stronę, wiecie, uczestników i tak dalej, dlatego wyłączyłem. No i byli goście i to był oficjalny mecz, to musiałem wyłączyć. To nie było wydarzenie klejone na szybko jak pierwszy mecz, nie? Ale i tak chwała wielkiej Lechii od tych do Katowic. Za chudy oj +1 Netsu. Oh, remember this kid? This is her now. Pamiętasz to dziecko? To jest ona teraz. To dzięki, że jestem oną. Kałach robi live, to live z moda z Doki Doki, jest w nim dużo pikanterii. O, już nie będzie live z Doki Doki. Kałach jest tak ulany, że jak wchodzi do domu, to łapie attrition, bo lodówka i żarcie nie mieści. Starszych żartów nie było, moi widzowie to elita, hehe, bo wiecie grubas, JK może jeszcze, no śmiechu warte, naprawdę śmieszy cię to? Tak. <laughs> Okej, I get it. W sumie będzie streamki z Prisonka niedługo wrócą, bo muszę się nauczyć w to grać, bo bym z tego odcinki porobił, szczerze. Co to jest? Czekaj, aż full ekran dałem. Jezu. Nie wiem, czy ta muzyka jest copyrighted, to ją wyciszę po prostu. Ale to ma wszystko symbolizować mnie, tak? Kałach ulany jest, no wspaniale, widzowie, naprawdę. Kurde, zimno mi, poczekaj, wyślę ci coś gorącego. Uuu, +1, byczku. A tutaj jak się bawiłem rangami i sobie dodałem wszystkie, okej. Sportowiec, no +1, ja rowerki uwielbiam. Rekrutacja Gochy na moda KRL. Co pani potrafi? Drzeć ryja, witamy na pokładzie. Dentastix, <laughs> Daily Oral Care. Czemu tu pisze plus 225 kilo plus? Kałach podczas głosowania w Skyrim. Przelicz, czy dobrze głosują w tych komputerach, podobno oszukują. Oj, widzu się, tak nie było. A po nagraniu serii Anilio ma nie Biornem jedynym prawowitym zwycięzcą głosowania. Nie powinienem tego robić, ale chuj. Bo Biorna głosy były sfałszowane, widzowie, ja o tym dobrze wiem. Lewy dolny róg dla tych, którzy nie ogarną. Pozyskaj zasoby ze wszystkich, pokaż przedmioty do rozebrania. O, <laughs> widzę, mam simpa swojego chyba. <laughs> Kalasznikow 23 Starter Pack, Annex Soft, AI Invasion, Tagger, Psycha, Siada, Jasny Gwint, Śmiechu Warte, Logopedow, dziewczyna, która ci się podoba, jej ulubiony zespół, jej wódz, jej były, jej dziecko, ty. <laughs> Kurwiłeś Kalgona. <laughs> O, +1. Urodziny normalnych ludzi. Kałach kiedy turkusowo-armandowy Timur równikowy na Modern Dayu. Gocha, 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 <laughs> 9, no, tak jest. Niemcy kiedy walczy przeciwko Kałach, o to jest +1. Przebijam przez linię Maginota, walczę na kilka frontów, mam zajebiste template'y. Niemcy kiedy Kałach jest z nim we frakcji. O nie, Francja mnie bije pomocy. +1. Nauczyciel nie może słyszeć obrazów. O, <clears throat> specjalnie dla was widzowie, live. Moi drodzy, na stronie eneba.com możecie kupować gry, a z kodem KRL możecie płacić 3% taniej. Kurwa, wypadłem z formy, widzowie, przepraszam, jeszcze raz. Albo nie. Rzucaj, synek, tam gdzie trafisz, tam pojedziesz. I Łukaszek mały rzuca. Hurra! Tak, piwnica Adama. O Jezus, zbieraj bambetle. <laughs> Okej, masz tak gocha rozpikselozowana. Twoje własne plany, porady widzów i ich wujków. Tak, +1. O, to fajne, tylko co mu się z twarzą stało tutaj, Quentinowi? Tu jest mem Kałach Francuz się nazywa.
Jeżeli papon François.
A to ze streama.
Vive la France, vive la Paris.
<laughs> Okej, kekłem, kekłem. Gocha kiedyś i gocha dziś zbanuje każdego na tym serwerze, kto mi się przeciwstawi. Pomocy, pundziamix mi warny daje. <laughs> +1. Gocha była kiedyś zadziorem. Kałach mówi plum plum. Blum blum. Zobaczmy.
Aggressive, offensive. <laughs> No, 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 już, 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 atakujesz, to fajnie. Blum.
Aha.
Oj, oj, oj. Z powietrzem ciolaś lepiej.
No dobrze to wygląda.
Blum, blum, do przodu, do przodu, nogi gadzeta.
Okej. Kolejny klip o nazwie Nie jestem triggered.
Nie, no nie jestem triggered, tylko po prostu jestem triggered, nie?
Kałach zapomniał, jak się mówi słowa po polsku. Czekaj.
Właśnie, bo już rozmawiałem z tą laską.
Czekaj, bo zapomniałem, jak się mówi słowa po polsku. Borsuk to sklipował, co ciekawe, 3 dni temu.
Właśnie, bo już rozmawiałem z tą laską od robienia emotek i ona już chyba dzisiaj ma mi skicze pokazać. Skicze? To się mówi?
Jezus.
Sczykę? Czekaj, no te zarysy pierwsze, jak to się nazywa? Sczyki.
Szkice, Jasny gwint. No tutaj widzę kolejny shot, który się nazywa Czech Kałach.
Kiedy odcinek po czesku? Ahoj, Pepiczki! Tutaj twój Kałasznikowicz 23.
<laughs> Dobra, <laughs> naprawdę, naprawdę ciekawe. Tak czy inaczej, widzu się kochani, zapraszamy na Discorda KRL. Mi się wydaje, że Discord przyjmuje tutaj pałeczkę, tak szczerze. Ja też w sumie za Discordem bardziej jestem. Wydaje mi się to lepsze. Dodatkowo wchodząc na Discorda macie takie kanały jak Twitch klipy najlepsze ze streamów. I tutaj macie byczki po pierwsze primo, streamy na Twitchu, powiadomienia, nie? Więc warto być, warto obserwować. Widzimy się w następnym przeglądzie za 4 lata.